Czy Amadeusz Ferrari stworzy również projekt z Boxdelem? Pojawiła się wspólna relacja. Sebastian Fabijański zrezygnował z dużej części wynagrodzenia po jedenastosekundowym starciu z Wardęgą. Wiemy, dlaczego podcast Dwa Bieguny z Boxdelem nadal nie uzyskał zgody na publikację. Robert Pasut dokonał sporego osiągnięcia, udało mu się zdobyć bana na Kicku. Boxdel poinformował, dlaczego nie dał jeszcze zgody na publikację udzielonego wywiadu. W czasie ostatniej doby w sieci dużo się nie działo, natomiast mamy odpowiedź na apele Filipka. Wczoraj informowałem was o problemach twórców podcastu Dwa Bieguny z uzyskaniem autoryzacji wywiadu od Boxdela. Sytuacja, gdzie twórca wymagał zobaczenia nagrania z przeprowadzonej rozmowy i potencjalnego wprowadzenia zmian przed publikacją, była dla Takefuna i Filipka drugą w historii po Sebastianie Fabijańskim, z którym rozmowa ostatecznie nie została opublikowana. Długi czas oczekiwania na zgodę poskutkował opublikowaniem serii wpisów, a następnie wrzuceniem wczoraj filmu, z którego możemy dowiedzieć się, jakie tematy mogą mieć potencjalnie wpływ na dotychczasowy brak autoryzacji, ponieważ oficjalne informacje odnośnie fragmentów do wycięcia jeszcze nie uzyskali.
Naszej rozmowy Boxdel tak troszeczkę sobie zrobił. Ja uważam, że zrobił to w wyrachowany sposób, to było przemyślane i zaplanowane.
Tarczę z fejmu.
Zrobił sobie tarczę z fejmu, zaczął rzucać tam informacje, które były mocno zakulisowe, mocno ciekawe, uważam, dla potencjalnego odbiorcy. Też nie szczędził słów co do po niektórych osób i niektórych wydarzeń, więc ja uważam, tak teraz yy, po czasie, że ja nie wiem, czy nas trochę nie ograł. Czy on nie zrobił sobie takiej taktyki, że okej, pogadamy o fejmie, bo zauważ, jak zadaliśmy pytania stricte związane z jego osobą, to nie miał jakoś specjalnie dużo do powiedzenia, a jak już coś mówił, to bardziej na zasadzie, no nie powinienem tak robić.
I co ciekawe, pojawiło się też stanowisko Boxdela, natomiast prawdopodobnie po nagraniu filmu, ponieważ w przypiętym komentarzu. Zadzwonił Boxdel i poinformował nas, że opóźnienie z akceptacją materiału wynika z zawirowań wokół karty na zbliżającym się Fame M M A i nie ma czasu obejrzeć materiału, żeby zdecydować, które fragmenty potencjalnie chce usunąć. Powiedział, że jak znajdzie czas, to się odezwie. Zamieszczam informację, żeby widzowie, bo to wy właściwie czekacie na materiał, wiedzieli, na czym w tej sprawie stoimy. Pod tamtymi licznymi wpisami pojawiały się głosy odbiorców, żeby puścić wywiad bez autoryzacji, skoro przez długi czas Boxdel w ogóle nie odpowiadał, natomiast stanowisko Takefuna jest następujące.
Czy...
A myślisz, żeby nas swojemu, jakbyśmy wy, wy, wyrzucili rozmowę z Boxdelem?
Znaczy ja powiem inaczej, jeżeli ktoś mnie pyta, czy coś takiego możemy zrobić i ja mówię, że to zrobimy, w sensie, że damy autoryzację, to uważam, że no dla mnie dane słowo komuś prywatnie jest na tyle ważne, że ja bym tego nie zrobił, nie?
No a tak, mi chodzi o taką czysto teoretyczną sytuację, że mogli, żeby na na przykład? Nie.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że jeżeli mieliby mieć do kogoś pretensje, to mieli do, do Boxdela, bo to on mówił pewne rzeczy, a nie, a nie my.
To do Boxdela. Tak.
Zostając w temacie jeszcze Boxdela, ostatnio zapowiadał powrót do sieci, a tak naprawdę na YouTube'a. No i pojawia się jedno pytanie, czy to czasem nie Amadeusz Ferrari będzie z nim tworzył nowy projekt? Codziennie o szóstej rano macie tutaj takie treści, więc jeśli chcecie, żebym ponownie wyświetlił wam się na stronie głównej, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Podczas ostatniej transmisji Wojtka Goli i Amadeusza doszło do rozmowy telefonicznej z Boxdelem, który zapowiedział powrót do działalności w sieci. Nie mieliśmy jednak zbyt dokładnych informacji, na czym ma polegać projekt, który, jak określił Wojtek Gola, zatrzęsie polskim YouTube'em, natomiast wypowiedzi mogły lekko wskazywać, że może być tworzony z Amadeuszem.
Wiesz, i se lecę, stary, Innym frontem. Jeszcze sobie coś zrobię, po Amadi wie, ty też wiesz.
No, chłopaki robią w ogóle coś mocnego.
Bo jeszcze się internet zatrzęsie za niedługo.
A swoją drogą projekt, jaki robimy, jaki chłopacy robią, jakby Michał robi, to będzie coś dużego, co też zatrzęsie polskim YouTube'em.
W nocy natomiast na Instagramie Ferrariego pojawiła się relacja, na której możemy zobaczyć Freak Fightera w towarzystwie Boxdela, oznaczenie lokalizacji jako Poznań oraz hasło działane. Czy jest to element nowego projektu, pozostaje jedynie obstawiać. Ciekawi natomiast odbiór próby powrotu do tworzenia treści na YouTubie przez Boxdela. Komentarze nie są zdecydowanie dla niego przychylne. Wystartował sklep zapowiadany przez Wojtka Gola i co ciekawe zarobi na tym więcej niż pięć do dziesięciu złotych wspomniane na sztuce. Ponownie wracamy do ich transmisji, podczas której mogliśmy dowiedzieć się o planach sprzedaży koszulek związanych z ostatnim, nazwijmy to trendem dotyczącym Wojtka Goli i hasła Bisex. Włodarz Fame w sposób zdecydowanie zabawny pytał widownię, w jakiej cenie widzieliby ich nowy produkt, natomiast warto odnotować, że transmisja była z motywem przewodnim szczerości oraz otwartości, zapewne wywołanej również piciem napojów zawierających procenty.
Napiszcie mi cenę, ile one powinny kosztować. Czy dziewięćdziesiąt złotych, czy sto dwadzieścia dziewięć, czy sto pięćdziesiąt. Max sto koszulka, błagam. Kur... a sto dwadzieścia dziewięć będzie ok? Bo jak będzie kosztowała stówę, to my to zrobimy pięć złotych albo dziesięć.
No i wczoraj pojawiła się przedsprzedaż produktów, a cena jest właśnie taka, o jakiej wspominał Wojtek Gola. Na ich stronie możemy zobaczyć czarną koszulkę z kultowym już zdjęciem włodarza Fame i dodatkowo damski top również z wizerunkiem Wojtka. Produkty zostały wycenione na wspomniane sto dwadzieścia dziewięć złotych oraz czapkę z daszkiem w dwóch wersjach kolorystycznych za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wywiad z Sebastianem Fabijańskim na kanale Dwa Bieguny nie uzyskał autoryzacji, natomiast pojawiła się rozmowa z nim na kanale Żurnalisty i jest kilka ciekawych informacji. Przygoda aktora w Freak Fightach zdecydowanie nie należała do udanych pod względem samych występów w oktagonie. Patrząc jednak przez pryzmat aktywności podczas konferencji oraz programów, Sebastian nie należał do freaków, którzy zawiedli. Na kanale Żurnalisty pojawił się wywiad z aktorem, z którego możemy dowiedzieć się więcej szczegółów na temat wyników finansowych związanych z jego walkami. Dla przypomnienia, Sebastian wziął udział w trzech starciach, które łącznie trwały dziewięćdziesiąt trzy sekundy. A najwięcej kontrowersji zdecydowanie wzbudził pojedynek dwóch na dwóch, który trwał jedenaście sekund i został on wtedy trafiony w parterze przez Sylwestra Wardęgę.
Seba, co się stało?
<laughs> Nie wiem, powiedz mi, co się stało, bo ja nie wiem, stary.
Ja cię pytam, co się stało, bo nikt nie wie, co się... Dlaczego nie chciałeś walczyć? Czemu w ogóle wylądowałeś na ziemi? Bo tam nie było ciosu.
Nie wiem, stary, nie wiem. Absurdalna sytuacja, wiadomo, tak, no mam problem z kolanem, wiadomo.
Cała sytuacja jednak dla odbiorców nie wygląda na tyle poważną, żeby Sebastian musiał zrezygnować z dalszej walki po jedenastu sekundach. Jak się jednak okazuje, aktor miał z własnej woli po starciu zrezygnować, ale z dużej części swojego wynagrodzenia.
Nie wiem, czy ja to kiedykolwiek mówiłem.
Nie mówiłeś.
Za ostatnią walkę wziąłem mniej niż połowę tego, co miałem wziąć.
Mhm. Dlaczego?
No bo uznałem, że chyba Że nie chcę brać tych pieniędzy, bo nie wiem, czy one mi się należą.
Mhm.
Tym bardziej, że ludzie, wiesz, się rzucili na mnie, że jestem oszustem i tak dalej, i tak dalej, wiesz, szukałem ich na pieniądze. Więc jakoś moralnie stwierdziłem, że nie, nie, dobra, jakby nie chcę, nie chcę, niech to będzie, niech to będzie tyle.
Okej.
Być, mo, zrobiłem show w internecie, zrobiłem show na konferencjach i tak dalej. Za to mi się należy, za walkę mi się nie należy.
Okej, czyli wziąłeś połowę gdzieś, czyli z trzystu tysięcy zrezygnowałeś, powiedzmy.
Więcej niż trzysta.
Okej. To
To będzie mniej niż połowę.
Według przekazów medialnych aktor miał otrzymać za swoje walki dwa miliony sto tysięcy złotych i Sebastian Fabijański to potwierdził, natomiast jak się okazało, ostateczna kwota, którą otrzymał po potrąceniu różnych rzeczy, jest zdecydowanie, a to zdecydowanie mniejsza.
na twoje konto.
Odejmujemy podatek, odejmujemy trenerów, odejmujemy wszystko.
Tak, wszystko. Mhm.
Yy, potrącone mi wynagrodzenie za Filipka, że nie zrobiłem wagi.
Tak, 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 tak. Wszystko obejmujemy. Ile naprawdę na tym zarobiłeś?
Mniej niż bańka na pewno.
Było warto?
Nie.
Tak jak sobie... Okej, okay, szybka odpowiedź.
Nie, nie, nie.
Robert Pasut dokonał sporego osiągnięcia, udało mu się zdobyć bana na Kicku. Od pewnego czasu Robert Pasut zdecydował się realizować swój content w formie transmisji I R L, z których urywki krążyły dość często po sieci i szokowały odbiorców.
Ale płaska dzi napisali o tobie.
Czemu nie mówią, że jestem Jestem płaska, ale nie jestem dziwką.
A ja właśnie chciałem powiedzieć na odwrót, że jesteś dziw, nie jesteś płaska. Ja lubię twoje d***ki. Ale dzi w takim znaczeniu pozytywnym, no. W sensie takim, że jesteś taka...
Nie ma pozytywnego znaczenia słowa.
No, no, tak. Ja, no z taką zamkniętą głową to na pewno nam się nie uda znaleźć, ale jakbyśmy troszkę kreatywnie pokombinowali.
Wczoraj jednak dokonał czegoś, co wcale nie jest takie proste, ponieważ został zbanowany na Kicku. Przyczyna jest również mocno zaskakująca. Jak informuje portal B U P, Pasut zbanowany na Kicku za to, że obciął sobie skórę ze stopy i potem zjadł. Kik to potraktował jako samo leczenie. Na dzisiaj to tyle, widzimy się jutro jak codziennie o szóstej rano tutaj na kanale i może będzie bardziej różnorodnie, bo w ostatniej dobie zbyt dużo się nie działo. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.